Cześć wszystkim, dzień dobry, ja jestem Ola, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym marca. Nie chcę, żebyście to odebrali jako moje tłumaczenie albo jakieś użalanie się nad sobą, ale mam wrażenie, że każdego miesiąca ponawiam tą samą historię i mówię Wam na początku podsumowania, że moje życie ostatnio jest zabiegane, nie mam czasu na czytanie, ciężko mi się skupić na czytaniu, nie mam w ogóle możliwości, żeby czytać tak, jak czytałam kiedyś i się trochę Wam tłumaczę, bo gdzieś tam wewnętrznie czuję, że chciałabym czytać więcej, natomiast fizycznie nie mam możliwości, żeby to robić. I ten miesiąc wyglądał następująco. Znowu skończyłam 4 książki papierowo i udało mi się dokończyć jednego audiobooka, z czego jestem też zadowolona. O książkach będę opowiadała Wam chronologicznie, postaram się przynajmniej. I też jak zwykle nie przypominałam sobie fabuły książek, nie siadałam i nie analizowałam jakichś takich większych przemyśleń. Ja lubię opowiadać Wam o książkach w podsumowaniu tak, jak ja je pamiętam w danym momencie, żeby to było takie moje prawdziwe przekazanie Wam moich odczuć i tego, co właśnie z danych książek pamiętam. I myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie od książki, którą chyba przeczytałam pierwszą. Nie wiem, gdzie mam telefon, gdzieś odłożyłam, więc nie będę akurat do tego wracała, która to była dokładnie kolejność, ale wydaje mi się, że to była pierwsza książka właśnie marca. I jest to książka Jedyne Ocalałe Sagera, czyli książka, która jest debiutem autora, która została wydana ponownie właśnie na naszym rynku w nowym tłumaczeniu i przełożył tę książkę Ryszard Oślizło. Ta książka wygląda tak. Jak dla mnie ona jest bardzo horrorowa. Jeśli chodzi o okładkę, to powiedziałabym, że jest chyba najmocniejsza ze wszystkich wydanych książek autora. Nie wiem, czy tutaj gdzieś się znajdzie jakieś może podsumowanie, jak te okładki wyglądają. O, widzę, że coś jest, ale rzeczywiście one są czarno-białe, więc ciężko będzie cokolwiek powiedzieć na temat kolorów. Tutaj ten czerwony kolor robi taką robotę, powiedziałabym, właśnie nawiązując do takiego mroczniejszego klimatu, bardziej mrocznego klimatu niż reszta książek autora. I rzeczywiście powiedziałabym, że jest to chyba książka, która ma takie elementy grozy w sobie. Jeśli chodzi o fabułę, mamy tutaj dziewczynę, która chyba dokładnie 10 lat temu przeżyła ogromną traumę. Wyszła jako właśnie jedyna ocalała z masakry, która miała miejsce w pewnym domku letniskowym i media okrzyknęły ją właśnie tym tytułem jedynej ocalałej z masakry. Niestety na świecie oczywiście pojawiają się co jakiś czas takie wydarzenia, więc nie jest ona jedyną ocalałą, w sensie nie jest ona jedyną kobietą na ziemi, która coś takiego przeżyła. Są też inne dziewczyny, które właśnie z takich traumatycznych wydarzeń musiały uciec i one są jako taka grupka właśnie przez media nazywana jedynymi ocalałymi. One ze sobą nie mają kontaktu, raczej sobie żyją, starają się poukładać życie gdzieś tam po kolei bez wikłania się w jakieś relacje między sobą, do czasu, kiedy jedna z nich umiera, zostaje znaleziona martwa właśnie w wannie i wtedy życie pozostałych dziewczyn zaczyna się jakoś tam ze sobą krzyżować. My raczej jesteśmy w trakcie czytania skupieni na postaci jednej dziewczyny, o ile dobrze pamiętam, ona się nazywa Quincy. Mamy też tam Lisę i Samanthę, I właśnie my towarzyszymy Quincy w tej takiej jej na początku prostej codzienności. Ona sobie prowadzi bloga kulinarnego, a dokładnie cukierniczego, robi tam babeczki, ciasta i tak dalej. Jakoś w tej codzienności próbuje się odnaleźć, ma też partnera swojego. No i właśnie na progu jej domu pojawia się Samantha, czyli jedna z tych ocalałych innych kobiet. No i wtedy zaczynają się różne dziwne wydarzenia, o których już Wam nie będę mówić, bo nic nie będę spoilerować. Natomiast poza tą linią czasową występuje też w książce są takie fragmenty, w których my się przenosimy do tego miejsca masakry, która dotyczyła Quincy, i mi się to bardzo podobało, bo ten taki motyw, no my wiemy, że coś tam złego się stało, więc momentami już jakby czekałam, który rozdział to będzie ten taki decydujący. Oczywiście im dalej czytamy, no to tym więcej się dowiadujemy. I fajne było to przełamanie, że ta teraźniejszość, którą obserwowaliśmy, była bardziej taka, nie wiem, psychologiczna, taka właśnie nie wiedzieliśmy, o co tam chodzi, a jeśli chodzi o tą warstwę, gdzie już się dowiadywaliśmy, no o tych konkretnych wydarzeniach z tej masakry, to nie było takie psychologiczne, tylko taki bardziej strach mnie gdzieś napędzał. Ciężko mi oddać te emocje, ale podobają mi się właśnie takie zabiegi, gdzie są dwie linie czasowe, które gdzieś tam równolegle lecą, chociaż jedna się wydarzyła 10 lat wcześniej, ale właśnie ten moment kulminacyjny występuje w jednym momencie książki i ja to bardzo lubię. Natomiast jeśli chodzi o zakończenie, przyznam szczerze, że się bardzo zawiodłam. Miałam wrażenie, że jest ono takie mocno naciągane i miałam takie: serio? Tak to rozwiązałeś? Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle oceniać tę książkę, że ona była debiutem i może dlatego takie zakończenie tutaj zostało niefortunnie wybrane, ale przyznam, że jak właśnie czytam książki tego autora, bo to już jest któraś moja książka, jego książka, po którą sięgnęłam, to właśnie mam z nim taki problem, że te zakończenia są mocno decydujące i one mocno wpływają na to, czy ja się z daną książką polubiłam, czy nie. Tutaj Wam powiem szczerze, ja się bawiłam dobrze do momentu właśnie tej takiej ostatecznej sytuacji, która była rozwiązaniem zagadki, która mnie no niestety nie zadowoliła. Ja bym chciała, żeby to się jednak jakoś inaczej potoczyło. Nie spodziewałam się tego, ale uważam, że było to takie może nie absurdalne, ale mocno naciągane zakończenie. I no nie wiem, czy właśnie mogę mówić, że ta książka była debiutem, dlatego była taka słaba. Ja po prostu książki tego autora lubię i dla mnie to jest zawsze trochę taka loteria. Czy jego książka mi się spodoba, czy nie. To akurat z tą było tak średnio. Nie powiedziałabym, że to jest najgorsza książka, jednak nie jest ona w mojej topce i myślę, że tyle, jeśli chodzi o Jedyne Ocalałe. Te książki są dostępne na Legimi, to znaczy większość chyba książek autora właśnie wydawanych przez wydawnictwo Mowa są dostępne na Legimi, można sobie je przesłuchać. Ja zresztą bardzo lubię też sobie słuchać audiobooka. Nie wiem, kto go czyta, ale jest on dość przyjemny i właśnie czasem sobie czytam, czasem sobie słucham. Tak na przemian właśnie te książki pochłaniam. I następną książką, którą przeczytałam, wydaje mi się, że to była ta, Kiedy nauka inspiruje zbrodnie, czyli Biuro do spraw tajemnych. Wybaczcie mi, ale nie będę sobie kaleczyć języka francuskimi nazwami, ponieważ z francuskiego to ja jestem noga, umiem tylko powiedzieć oui. Więc tyle właśnie, jeśli chodzi o moje zdolności językowe. I dlaczego mówię o francuskim? Ponieważ akcja tej książki właśnie dzieje się w Paryżu w latach 30.
Mamy tutaj rok 1830, właśnie Paryż, młodego, przystojnego, bogatego pana detektywa, który ma za zadanie rozwiązywać różne zagadki kryminalne. Akurat w tym tomie skupiamy się trochę na dwóch zagadkach, bo jedną rzeczą jest to, że on dostaje zlecenie właśnie z biura, które zostaje utworzone specjalnie dla niego, właśnie to biuro do spraw tajemnych. On w ramach tego biura prowadzi pewną zagadkę kryminalną, ale równocześnie gdzieś tam podąża śladami pewnego innego złoczyńcy, którego tak jakby powiedziałabym śledzi ze stopy prywatnej. To właśnie chciałby go dopaść i ma też z nim pewne porachunki, trochę związane z jego sytuacją rodzinną, bym tak powiedziała. No mi się ta książka bardzo podobała i powiem Wam szczerze, że otrzymałam z niej to, co chciałam otrzymać. Kiedy dostałam propozycję współpracy, no to wydawca obiecywał mi właśnie ten Paryż, klimat takiego właśnie czasów, historii, gdzie było dużo jakichś takich nowinek technicznych i te nowinki gdzieś tam się pojawiają, może nie do końca technicznych, ale takich właśnie naukowych i gdzieś tam autor próbował przemycać te fragmenty, co mi się bardzo podobało. Sam pan detektyw ma potencjał na książkowego męża i obstawiam, że może to być właśnie początek serii. Raczej na pewno będzie to seria, patrząc na tą drugą zagadkę kryminalną, która się tutaj pojawiła. No to właśnie młody detektyw będzie gdzieś tam się pojawiał, mam nadzieję, w moim życiu literackim, bo dość, dość go polubiłam, nie ukrywam. No i też klimat tej książki, no nie mam co ukrywać, on mi tutaj po prostu nawiązuje do hrabiego Monte Cristo, no bo hrabia Monte Cristo się dzieje w podobnym czasie, w podobnym miejscu. Mimo wszystko jest to pozycja współczesna, więc jest to trochę inna lektura, w sensie, no w ogóle ona nawiązuje tak bardzo lekko do hrabiego Monte Cristo, mamy tutaj zupełnie jakby inny klimat książki, znaczy zupełnie inny, ale bardzo podobny, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. To nie jest historia tutaj przedstawiona właśnie o zemście, tylko właśnie mamy współczesną historię taką kryminalną osadzoną w tych latach, co mi się bardzo podobało i z chęcią będę wracała do tej książki, a jeżeli jesteście ciekawi, no to wiecie, Biuro do Spraw Tajemnych się poleca. Następna książka to jest Cierń, Kingfisher, autorka, i to jest autorka Wypieków defensywnych, których akurat ja nie czytałam, ale wiem, że jest to książka dość popularna. Jest to książka bardzo cienka, ona ma chyba 150, nawet nie, nie 150, dobra, 156 stron, więc jest to taka historia, powiedziałabym, na raz, ale ja jej nie umiałam połknąć na raz. Ja przy niej zasypiałam. Mamy tutaj retelling Śpiącej Królewny z odwróceniem ról, jeżeli mogę tak powiedzieć. Więcej Wam zdradzić nie mogę, bo historia jest na tyle krótka, że jak Wam powiem coś więcej, no to w sumie nie będziecie musieli jej czytać. Ona jest taką pozycją dość oniryczną, taką trochę zawoalowaną tajemniczością, taką może jest troszkę tutaj niedopowiedzeń. Ja się trochę w takich klimatach nie odnajduję. Gdy dowiedziałam się, że będę właśnie czytała retelling Śpiącej Królewny, ja bardzo lubię retellingi zresztą, no to się Zapaliłam, że to będzie coś takiego, wiecie, no, większą pompą, a tutaj to jest raczej taka baśń, którą mogłabym przeczytać komuś, w sensie jakiemuś pewnie dziecku na dobranoc. Coś tak odbieram tę książkę. Ja się nie umiałam wczuć w ten klimat i trochę nie rozumiem zachwytów nad tą pozycją, chociaż z jednej strony trochę rozumiem, ale wydaje mi się, że moja niechęć do tej pozycji wynika z tego, że ja po prostu czegoś innego oczekuję od książek. Ja lubię akcję, ja lubię tempo, ja lubię, nie wiem, albo humor, albo coś takiego, jakieś iskierki w książce, a tutaj właśnie jest tak bardzo onirycznie, tajemniczo, magicznie. Tutaj mamy właśnie dużo motywów wody i ta nasza bohaterka główna też jest taka powolna, delikatna, wycofana, więc to raczej nie jest książka dla mnie, chociaż doceniam to, że ktoś mógłby się w niej odnaleźć. Niestety to nie byłam ja. No, ja Wam jej jakby nie polecam. W sensie, jeżeli nie lubicie, w sensie lubicie takie książki jak ja, to myślę, że to Wam się może nie spodobać. Chyba że akurat takie książki szukacie, no to nie jest to jakieś wielkie zobowiązanie, możecie sobie spróbować. Ja niestety jestem raczej na nie. I kolejną książką, którą skończyłam papierową, jest Kaikei, czyli książka opowiadająca historię kobiety porzuconej przez matkę, to znaczy jej matka zostaje odesłana właśnie z dworu królewskiego, no i ona musi się wychowywać chyba z 7 braćmi, o ile dobrze pamiętam. No w każdym razie tych braci było dużo. Najważniejszy był jej brat bliźniak, który chociaż urodził się po niej, zostaje jakby dziedzicem, to jest właśnie osoba, która odziedziczy władzę. Ona natomiast ma dobrze wyjść za mąż, być kobietą, która ma się opiekować dziećmi, trochę tam się angażować w sprawy dworskie, ale może jakoś nie za bardzo. I ta książka jest reklamowana jako taki manifest feministyczny, że ta książka jest właśnie taka mocno osadzona w kulturze feministycznej i przyznam szczerze, że rzeczywiście mogło tak być, że ona właśnie jest taką książką, ale ja w ogóle, jak ją czytałam, nie zwracałam na to uwagi. Może jeszcze Wam powiem tylko o tym, że tutaj mamy taki wątek, mamy tutaj trochę fantastyki, ale nie jakoś bardzo dużo, więc to jest taka... Ta książka jest tak muśnięta fantastyką. Nasza główna bohaterka potrafi manipulować relacjami z innymi, w sensie jej relacjami z innymi ludźmi. Ona te relacje widzi jako takie nici łączące właśnie ją z innymi osobami i gdzieś tam się na kartach powieści uczy, jak to wykorzystywać do swoich celów, ale to też bym powiedziała nie zawsze jest wykorzystywane, to jest raczej taki niuans tej książki niż coś, co jest jakby moim zdaniem koniecznym i jakby bardzo ważnym elementem. I ja tę książkę odbieram jako połączenie, jak czytałam Klitajmestrę, czyli historię właśnie siostry Heleny Trojańskiej i połączyłabym ją z Gdzie śpiewają raki. Dla mnie to jest takie bardzo delikatne połączenie, oczywiście to są jakieś takie moje niuanse, które gdzieś tam mi się nasuwają, jak myślę o tej książce, bo dla mnie ta historia była opowieścią taką trochę obyczajową, gdzie ja z tą Kaikei, z tą główną bohaterką jestem przez prawie całe jej życie i doświadczam różnych trosk, różnych zmartwień, różnych problemów, z którymi ona się mierzy i to mi właśnie się kojarzy z Gdzie śpiewają raki, bo tam też z główną bohaterką jesteśmy od maleńkości, kiedy ona właśnie jest dorosłą kobietą, więc to taki jest dla mnie element łączący te dwie książki. Natomiast z Klitajmestrą ja na tę książkę patrzę jako na książkę, gdzie bohaterka znana jakby z innych źródeł historycznych dostaje swoją perspektywę. Klitajmestra też chyba mi się wydaje, nie ma jakby bezpośrednio mitu o Klitajmestrze, ona po prostu się pojawia jako postać, która gdzieś tam odgrywa rolę w jakichś innych historiach i to samo właśnie mamy z Kaikei. I ja się przyznam szczerze, że ja z hinduizmem nie mam w ogóle nic wspólnego. Dla mnie to jest jakby, ja to odbieram jako baśń, a z tego co się dowiedziałam też właśnie jakby historia tutaj zawarta, ona jest normalnie przedstawiana jako coś, w co ludzie wierzą. Nie jest to tak jak mity greckie na przykład, że to jest taka bardziej opowieść, którą ludzie sobie tak, nie wiem, z ciekawości przekazują. To nie jest coś, w co ludzie wierzą, a natomiast właśnie Kaikei jest postacią, tak jakby powiedzieć, nie wiem, no nie wiem, może dla naszego tutaj kręgu kulturowego bardziej, nie wiem, Maryja czy coś takiego, w sensie ona nie odgrywa dokładnie tej roli, ale wiecie, o co mi chodzi, że jakby to jest coś, w co ludzie na świecie normalnie wierzą. Dla mnie to była historia totalnie obca, więc ja nawet tych imion dokładnie nie pamiętam. W ogóle miałam problem z zapamiętaniem imienia głównej bohaterki i gdyby nie to, że ja sobie tę książkę troszkę też słuchałam w audiobooku, to myślę, żebym się tak dobrze nie osłuchała z wymawianiem tego imienia i miałabym problem z zapamiętywaniem, więc ja tę historię traktuję zupełnie oddzielnie. Może to jest krzywdzące, ale nie czuję też potrzeby zgłębiania mocniej tej książki i ja mam takie poczucie, że ja nie czuję, że muszę tutaj cokolwiek jakby ani krytykować, ani zachwalać. Mi się po prostu z Kaikei dobrze spędzało czas. Ja sobie tak płynęłam przez jej historię i też nie uważam, że któraś z postaci została tutaj przedstawiona negatywnie albo pozytywnie. Właśnie każda z nich jest w jakiejś takiej skali szarości i mam wrażenie, że ta książka to jest taki splot wydarzeń, które się zadziały, że każdy z bohaterów chciał dobrze, ale no nasze dobrze, to co my uważamy, że coś jest dobrze dla kogoś innego, to niekoniecznie jest coś dobrego dla kogoś innego, wiecie, mam w sensie taki konflikt interesów, bym bardziej powiedziała, tutaj wystąpił. I taki właśnie splot przypadków, który spowodował to, co spowodował. Więcej wam może nie będę mówić, no bo fabuła jest dość prosta. Ja na początku w ogóle nie miałam żadnych jakby przemyśleń i jakichś myśli, w którą stronę by ta książka mogła iść, więc też nie chcę wam takich rzeczy dawać, bo opis z tyłu jest bardzo enigmatyczny. Mamy tutaj tylko właśnie, jest kobieta, której właśnie rolą jest bycie żoną i tak dalej, tam siostrą, więc z tyłu też się za wiele nie dowiecie, jeżeli tej historii nie znacie i myślę, że jak ktoś chce ją poznać, to to jest dobry punkt startowy, żeby właśnie się z nią zapoznać w taki sposób, jak z taką otwartą, białą kartą, że nic o tym nie wiem, wsiadam i po prostu Chłonę to, co jest tutaj przedstawione. Ja nie wiem, czy ja tę książkę oceniam pozytywnie, czy negatywnie. Muszę to jeszcze przemyśleć, ale tak właśnie dobrze mi się spędzało czas z tą książką. Tak płynęłam po prostu i wsiąkałam tę historię Kaikei, trochę tych bogów, trochę też tej kultury, z którą no w ogóle nie mam do czynienia, więc bardzo mi się to podobało, ale nie jestem w stanie szczerze Wam jej polecić, czy nie, biorąc właśnie, mając z tyłu głowy, że to nie do końca jest retelling, to jest właśnie danie perspektywy komuś, kto normalnie występuje w religii innej, więc też to nie jest taki prosty temat. No ciekawa pozycja, ja generalnie polecam się z nią zapoznać, ale tak wiecie, bez jakichś większych, powiedziałabym, fajerwerków? Nie wiem, bardzo ciekawa książka dla mnie, taka enigmatyczna trochę. I ostatnią książką, którą przeczytałam właśnie w ubiegłym miesiącu, to jest Asystentka złoczyńcy. Tutaj macie okładkę, ponieważ to jest książka, którą ja przesłuchałam sobie całą na Legimi w audiobooku. Nie ukrywam, że sięgnęłam po tę książkę, bo widziałam ją chyba u Booklio, na kanale o niej mówiła i ona ją krytykowała. I ja miałam takie, o, dobra, sprawdzę, czy ona też mi się nie spodoba i przy okazji zobaczę sobie, czy mam podobny mniej więcej gust literacki właśnie do tej twórczyni. No i no nie ukrywam, tytuł też jest fajny, nie? Asystentka złoczyńcy, więc zaraz w mojej głowie był obraz takiego, jak jest Robin i Batman, to miałam właśnie, że to jest jakby odwrócone role, że będziemy mieć jakiegoś złola, który robi jakieś złe rzeczy i ten jego asystent mu pomaga w tych złych rzeczach. I bardzo, bardzo się myliłam. Asystentka złoczyńcy opowiada historię firmy, takiej prawie jak korpo, osadzonej w baśniowym klimacie, w baśniowej krainie, w której jest troszkę magia. I nasza główna bohaterka ma problem ze znalezieniem pracy, no a że jest ona jakby głównym żywicielem rodziny, no to tę pracę musi znaleźć i jakimś tam splotem wydarzeń trafia właśnie do tej firmy, którą prowadzi nasz zły. Co ta firma robi poza tym, że głównie jej plany i działania opierają się na tym, żeby przeszkadzać królowi, no to więcej nie wiem, co ta firma robi, jak ona zarabia, poza tym, że chyba właśnie kradnie dobytek króla. Cały ten sens w ogóle dla mnie jest jakiś taki abstrakcyjny, że mamy firmę, gdzie normalnie, wiecie, jakby są kadry, taka struktura firmowa z takiego korpo i właśnie ten zły, który coś tam kradnie, jakieś magiczne stworzenia, tu jakieś takie magiczne elementy się pojawiają. Bardzo ciekawe połączenie, chociaż trochę mi się ta książka dłużyła. Myślę, że brakowało mi w niej takiego dynamizmu i też nie podobał mi się ten konspekt, że w sumie ten nasz zły to wcale nie jest taki zły, jakby się mogło wydawać, no bo jakby... No bo wiecie, coś tam się zadziało, że można go jakoś usprawiedliwić. Ja bym jednak wolała, żeby to był taki zły do szpiku kości ktoś, kto rzeczywiście no, robi takie bardzo złe rzeczy, a nie tylko jest to powiedziane, że on to robi i ja nie czuję grozy z tego bycia z tym złym Przebywając z nim na tych kartach powieści. Jakoś tej grozy mi brakło i właśnie chciałam takiego czegoś innego od tej książki. Nie wiem, może to jakieś moje, powiedziałabym, nie wiem, założenia mylne, może nie powinnam tak podchodzić do książek właśnie z założeniami, bo potem się rozczarowuję. I wiem, że będzie pewnie drugi tom, chyba już jest, ale chyba nie w Polsce, no bo pierwszy tom się kończy tak, że rzeczywiście no można sobie gdzieś tam wyobrazić, że będą się działy następne jakby losy naszych bohaterów. Ja raczej nie polecam. Można zajrzeć, nie, oceniłam tę książkę chyba na 3 gwiazdki, bo na Goodreadsie nie można dawać połówek, co mnie wkurza, bo tak to bym dała 2,5, ale ja chyba nie będę kontynuowała czytania następnych tomów, bo jakoś tak wydaje mi się, że to może też kwestia tego, że to był debiut i ta książka była niedopracowana właśnie. Jakoś tak struktura tej książki mi troszkę siedziała, że mogła być ona bardziej dynamiczna, mogła być troszkę bardziej jakby, nie wiem, zwinna, przebiegła, coś w tym stylu, albo inaczej opowiadać o tej robocie tego złego, bo sam ten konspekt z tą firmą jeszcze nie byłby taki zły, gdybym właśnie ja czuła tą grozę, że to jest rzeczywiście zły, a nie po prostu ktoś, kto przeszkadza królowi, który chyba nie do końca jest dobry, bym tak powiedziała, jeśli chodzi właśnie o postać tego króla. Więc ja generalnie nie polecam jakoś gorąco, ale jeżeli byście byli ciekawi, no to możecie spróbować. I okazało się, że The Book Leo mówiła właśnie o tej książce źle i rzeczywiście ona mi się nie spodobała, więc no może będę więcej jej poleceń brała, w sensie takich pozytywnych, a niekoniecznie będę sprawdzała negatywne książki, więc w ogóle nie wiem, czemu od tej strony właśnie zaczęłam poznawanie jej gustu czytelniczego, ale to już widzę, wchodzę w takie dygresje. I tak się właśnie prezentuje mój miesiąc czytelniczy. Udało mi się skończyć 5 książek i myślę, że to zasługa tego, że jedna z tych książek była naprawdę krótka, właśnie ten cierń, ale tak jak Wam mówiłam na początku, ja naprawdę mam ostatnio problem z czytaniem i w ogóle z zebraniem się do czytania, więc trochę sobie to wybaczam, że tych książek jest jakoś mniej w moim życiu, bo się dzieją po prostu inne rzeczy. A jeżeli Wy dotarliście do tego momentu filmu, będzie mi bardzo miło, jak w komentarzu napiszecie mi asystentka, no bo tak wiecie, to już chyba taka powoli się robi tradycja albo taki zwyczaj, że ja na końcu filmu Was o to proszę, bo dla mnie to jest znak, że Wy tu jesteście ze mną do końca, co jest dla mnie zawsze ogromną nagrodą i ja się naprawdę za każdym razem mega jaram, jak taki komentarz właśnie z końca filmu od Was dostaję. A jeżeli Wam mało mojej osoby i chcielibyście jeszcze posłuchać, co mam ciekawego innego do powiedzenia, to tutaj na ekranie Wam się pojawią propozycje z moimi innymi filmami. Ja Was oczywiście gorąco na nie zapraszam. Żegnam się z Wami i widzimy się w następnym. Na razie!